Hej, hej moi drodzy, witajcie, witam was bardzo serdecznie w moim pokoju, w moim kolejnym vlogu. Moi drodzy, siedząc tak, nagrywając dla was trzeciego vloga pod rząd, dlatego nic się nie zmienia, to nie dlatego, że ja cały czas chodzę w jednej podkoszulce. Nie, nie, to jest trzeci vlog pod rząd i szczerze wam powiem, zaczyna mi siadać gardło, ale nagrywając dla was kilka tych vlogów pod rząd, doszedłem do wniosku, że tak naprawdę nic jeszcze nie powiedziałem jakby tak bezpośrednio o mojej skromnej osobie. Powiedziałem wam w ostatnim materiale o moich trzech celach, które sobie założyłem, ale o co chodzi? Gdzieś tam w międzyczasie przemycałem jakieś informacje odnośnie mnie, ale myślę, że przyszedł czas na to, aby powiedzieć o sobie coś więcej, żebyście mogli mnie poznać. Od czego by tu zacząć? Może zacznijmy od imienia. Na imię mam Jan, Janek, jak kto woli. I urodziłem się 13 czerwca 92 roku. Zatem mam 23 lata. Moi drodzy, jestem studentem drugiego roku zarządzania na specjalności logistyka na filii Uniwersytetu Łódzkiego znajdującej się w Tomaszowie Mazowieckim. Co byście mogli jeszcze chcieć o mnie wiedzieć? Posiadam narzeczoną, Marę, o której doskonale wiecie z materiałów o świnkach i która prowadzi teraz swój własny kanał na YouTubie. Co byście mogli jeszcze chcieć o mnie wiedzieć? Tak szczerze wam powiem, nie wiem, jakie informacje mogłyby was jeszcze interesować. <laughs> Jestem szczęśliwym posiadaczem dwóch świnek morskich, o których również wiecie, i trzech psów, których nie widzieliście. I kolejno jest to suczka Aria, pies Kapsel, są to jamniki i labrador Grafi. Może czym się interesuję? Moi drodzy, interesuję się historią. Głównie interesuje mnie XX wiek. I z XX wieku jest to taki mały wycinek, bo interesuje mnie ostatnio swoją drogą historia dwudziestolecia międzywojennego w Polsce i na świecie, a głównie historia II wojny światowej. Od małego jakby się to tym interesuje, ze względu na serial Czterej Pancerni Pies, który oglądałem od małego i tym, czym zajmował się mój tata, jak byłem mały, czyli był wojskowym, służył w wojsku, więc jakby od małego byłem Bombardowany militariami, także interesuję się II wojną światową. Historią zainteresowałem się właśnie ze względu na serial i ze względu na sensację XX wieku, które jako mały pyrtek gdzieś tam zobaczyłem w telewizji, bardzo mi się to spodobały, te sensacje XX wieku, właściwie ten program bardzo mi się spodobał, Bogusława Wołoszańskiego, więc tak naprawdę ten człowiek sprawił, że zacząłem się interesować historią. Zostało mi to do dzisiaj. Moi drodzy, jestem, można powiedzieć, samoukiem i posiadam, to trochę mało skromnie powiem, ale posiadam dość rozległą wiedzę na różne tematy, co Mara mi nieraz wypomina, że jestem głupi, bo tak dużo wiem. Wiem dlatego, że bardzo łatwo przyswajam informacje, bardzo dużo informacji wyszukuję. Jeżeli coś mnie zainteresuje, to wsiadam sobie przed komputerem i danych informacji wyszukuję, więc jestem, można powiedzieć, samoukiem. Jestem leniem. Leniem patentowanym i tego się chyba nie wypleni ze mnie już nigdy. Jedyne, co lubię bardzo robić, to <laughs> leniuchować i nagrywać materiały, bo jest to związane z leniuchowaniem. Dodatkowo bardzo lubię jeździć samochodem. Posiadam prawo jazdy od 6 lat już prawie. I przejechałem Polskę z góry na dół, bo również byłem i w Zakopanem, i w Krakowie, i na północy Polski również byłem nad morzem, także można powiedzieć, że Polskę przejeździłem od z góry na dół, teraz jeszcze zostało, wiecie, wzdłuż i wszerz. Co jeszcze mogłoby Was zainteresować? <laughs> Nie lubię fałszywych ludzi. Bardzo nie trawię fałszywych ludzi. Ludzi, którzy uważają, że można grać na czyichś uczuciach, można kimś manipulować i wepchnąć tej osobie później nóż w plecy. Bardzo nie trawię takich ludzi. Myślę, że nikt nie lubi takich ludzi. Od bardzo długiego czasu nauczyłem się żyć nie przejmując się innymi. W sensie takim, że nie zwracam uwagi na to, co ludzie o mnie mówią i myślą. Tym bardziej ludzie, którzy nie mają pojęcia, kim jestem, jaką osobą jestem, ludzie, którzy nie poznali mnie w żaden sposób, a potrafią się tylko wypowiedzieć na tematy, o których nie mają zielonego pojęcia. Także jestem również osobą otwartą, ale nie na oścież. W gruncie rzeczy jestem osobą, to będzie takie trochę galimatias, ale jestem osobą może nie skrytą, ale ceniącą sobie swoją własną prywatność. Nie pozwalam ludziom wchodzić na pewne rejony. Potrafię, myślę, rozmawiać z ludźmi, znaleźć z ludźmi wspólny język. Nie staram się tego nie wykorzystywać. Jeżeli mam możliwość, staram się ludziom pomóc. Jeżeli nie mam możliwości, staram się ludzi pokierować do tych osób, które są w stanie im pomóc, jeżeli takie znam. Czego jeszcze nie lubię? Nie lubię traktowania mnie jako osoby gorszej, bądź może nie niewartej uwagi, ale traktowania mnie jako takiego szczeniaka, który nie ma pojęcia o życiu. Niestety wiele dorosłych osób, z którymi się spotkałem i których pewnie jeszcze spotkam, uważa się za osoby lepsze, bo nie wiem, mają pracę, bo są starsze i tak dalej. Bardzo mnie to wkurza, nie trawię takiego zachowania. I mam przez to dużo problemów, jeśli mam być szczery. Mam bardzo dużo problemów, bo jestem indywidualistą jak cholera. Chciałem pójść do wojska, aczkolwiek moja mama powiedziała, że nie nadaję się do wojska ze względu na to, że jestem indywidualistą, nie potrafię przyjmować rozkazów. Nienawidzę, jeśli ktoś mi rozkazuje. Jestem w stanie zbudować kompromis, żeby coś zrobić. Jestem w stanie przyjąć wiele rzeczy do wiadomości, wykonać pewne polecenia pod warunkiem, że zgadzają się z moją powiedzmy ideologią, że nie są jakoś przeciwko mnie, to jestem w stanie się delikatnie nagiąć, ale nie jestem trzciną, że będę się, wiecie, jak wiatr zawieje, tak będę latał. Mam swoje zasady, których się trzymam, które ludziom się nie podobają, bo ludzie chcieliby, żebyśmy chodzili jak lemingi. Ja lemingiem nie jestem, mam własne zdanie na każdy temat. Nie boję się o tym mówić i to jest niewygodne dla wielu osób, które spotkałem. Ludzie mnie nie lubią bądź się mnie boją. Na to nic niestety nie jestem w stanie poradzić. Wiele ludzi mnie nie zna, wiele ludzi mnie nie pozna, bo nie będą chcieli. Natomiast bardzo wiele osób obrabia mi tyłek za plecami. Więc tak naprawdę, no cóż, ja nic na to nie poradzę. Wielu osobom, tak jak mówiłem, nie podoba się fakt, że mam zdanie na własny temat, tym bardziej nie podoba się to osobom starszym ode mnie, osobom tak zwanym dorosłym.
I tak jak mówię, dyskutuję z takimi osobami. Ostatnio miałem bardzo zażartą dyskusję z pewną starszą ode mnie osobą i przez to będę miał najprawdopodobniej bardzo duże problemy. Nie mam zamiaru się nagiąć tylko dlatego, że komuś się nie podoba to, co ja mówię i to, co ja twierdzę. Jestem wolnym człowiekiem, mam prawo mówić to, co chcę. Oczywiście, jeśli nie obrażam nikogo. Tak jak mówię, mówię to, co chcę, robię to, co chcę, w granicach oczywiście takiego, wiecie, zdrowego rozsądku. Nie ubliżam nikomu w ten sposób. Po prostu mam własne zasady, którymi się kieruję. Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze byście mogli chcieć o mnie wiedzieć? <laughs> Być może chcielibyście wiedzieć jeszcze, ile jestem z Marą. Z Marą jestem 5 lat. Tak, 5 lat. Natomiast 2 lata jesteśmy zaręczeni. 2 lata jesteśmy narzeczeństwem. Mieszkamy ze sobą od, no powiedzmy 2 lat, tak, bez tam paru miesięcy. Więc myślę, że dość sporo jak na związek taki, wiecie, dwojga młodych ludzi. Z reguły to bardzo dużo osób tak z kwiatka na kwiatek troszeczkę. Ja jestem osobą taką, jak ostatnio stwierdziłem, dość rodzinną. Chciałbym mieć w przyszłości oczywiście dwójkę dzieci. Najlepiej chłopca i dziewczynkę. Jeśli będą dwie dziewczynki, to biorę drzewo i się wieszam, bo chyba nie wyrobię na wszelkiego rodzaju kosmetyki i tak dalej. Prawdopodobnie kobiety mnie zlinczują później, jeśli mnie kiedyś spotkają. <laughs> No ale wybaczcie, no ja nie potrzebuję tyle chemii ze sobą nosić, ile wy nosicie. Tak jak było kiedyś w jednym kabarecie, że Maria Curie-Skłodowska miała mniej chemii w swoim laboratorium niż wy w swoich torbach. I myślę, że w tym jest trochę prawdy, biorąc pod uwagę fakt kosmetyczki Mary, jak niekiedy do niej zaglądam, co ona tam ma, to jest po prostu kosmos. Co jeszcze byście mogli chcieć o mnie wiedzieć? Moi drodzy, no kurczę, ciężko mi coś jeszcze powiedzieć. <laughs> Moi drodzy, nie wiem, co byście mogli jeszcze chcieć o mnie wiedzieć. Jeśli macie jakieś pytania, to napiszcie w komentarzach. Jeśli nie są... Oczywiście... Prosiaki, co wy robicie? Nie będę odpowiadał na pytania bardzo prywatne, więc nie zadawajcie mi jakichś strasznie prywatnych pytań, bo na nie po prostu nie odpowiem. Jak wcześniej mówiłem, jestem osobą, która do pewnego stopnia która nie pozwala wchodzić w swoją prywatną strefę, więc nie pytajcie zbyt prywatnie, bo po prostu na to nie odpowiem. Natomiast jeśli macie jakieś takie pytania, to oczywiście pytajcie w komentarzach, ja sobie przejrzę to i poodpowiadam. Jeśli będzie bardzo dużo pytań, to zrobię na ten temat vloga. Jeśli nie, poodpowiadam na nie po prostu w komentarzach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.